Cześć wszystkim, nazywam się Beata i mieszkam na Filipinach. <laughs> Nie wiem w ogóle, jak mam zacząć to wideo, bo to jest moje pierwsze takie wideo, które stwierdziłam, że nagram dla Was z wizją nagrywania <laughs> rzeczy po polsku. A moją, moim głównym celem jest to, że chcę, żeby moi rodzice mieli jakiś wgląd na moje życie na Filipinach. Tak samo moi przyjaciele, moja rodzina, no i też nie wiem, dla każdej osoby, która chciałaby przylecieć na Filipiny, wydaje mi się, że spoko jest mieć takie, mieć taki ogląd na sytuację, więc <laughs> dzisiejsze wideo, jako pierwsze wideo stwierdziłam, że chcę się z wami podzielić tym, co mnie zaskoczyło na Filipinach. Mam w moim kajeciku zapisanych siedem <laughs> rzeczy, które mnie zaskoczyły na Filipinach, więc jeżeli będę gdzieś zerkać, to właśnie zerkam w ten mój mały zeszycik i bez zbędnego gadania zaczynajmy. Jeszcze zanim zacznę, bo <laughs> wiem, że niektórzy z Was mogą się zastanawiać, jak długo żyję na Filipinach, albo myśleć sobie, że aha, przyleciała na miesiąc i myśli, że wie. <laughs> Więc yy, nie, mieszkam na Filipinach przez... leci mi drugi rok, tak bym to powiedziała. Leci mi drugi rok na Filipinach, <laughs> więc trochę już pomieszkałam. E, troszkę już wiem, w niektórych miejscach już byłam i mam polecajki lepsze i polecajki gorsze, więc zaczynajmy. Czyli pierwsza rzecz, która mnie bardzo zdziwiła na Filipinach, to są galerie handlowe. Ja wiem, że mamy <laughs> galerie handlowe w Polsce, wiem, że jest ich sporo, ale tak naprawdę tutaj w każdym miasteczku, bo ja bym tego nie nazwała miastem, tylko takie miasteczko, w każdym takim miasteczku znajduje się galeria handlowa, która jest raczej sporych rozmiarów i to, co jest też w nich zadziwiające, to to, że one są ultra wychłodzone. Klimatyzacje tam są tak mocno rozkręcone, że po prostu człowiek tam marznie. Jeżeli jesteście mną, to <laughs> marzniecie i to bardzo. I to jest coś, że klimatyzacja to jest coś, co, czego ja nie rozumiem w Filipińczykach, że oni są z ciepłego kraju, takim jakie są Filipiny. Filipiny są gorące, przez większość czasu to jest odczuwalne czterdzieści pięć stopni i oni uwielbiają mieć klimę rozkręconą do tego stopnia, że w domu musicie być ubrani w warstwy, bo inaczej będzie wam za zimno. I to jest dla mnie jakiś taki fenomen, którego nie jestem w stanie pojąć, no bo nie ukrywając, ja też raczej zazwyczaj mam włączoną klimatyzację albo mam włączony wiatrak, żeby wychłodzić pomieszczenie, żeby było przyjemniej, ale moja klimatyzacja kończy się na dwudziestu dwóch stopniach, bo ja już jest, dla mnie już jest za zimno, a u nich to schodzą tak do piętnastu stopni, siedemnastu stopni, czasami niektórzy, jeżeli są bardziej szaleni, schodzą do dwunastu stopni na klimatyzacji, co jest dla mnie niepojęte, <laughs> ale właśnie tak lubią. No i tak samo te galerie handlowe, czy tak samo jakieś graby, czy inne takie tego typu Ubery są bardzo mocno wychłodzone tak samo, więc wszędzie jest zimno w pomieszczeniach, ale na dworze no jest upał, więc wydaje mi się, że łatwo jest zachorować, jak tak zmieniacie temperatury. Ale no nie wiem, no w, w sezonie deszczowym jest bardzo dużo osób chorych, ale tak poza tym to, to chyba nie. Nie wiem, no Jericho łatwo choruje, ale no nie wiem.
Ale on choruje głównie właśnie przez klimatyzację. Więc chyba coś w tym jest. Nieważne. Jeszcze jedna rzecz dotycząca galerii handlowych, która dla mnie była bardzo zadziwiająca, to jest to, że tu są dwa główne systemy galerii handlowych. Może systemy to jest zło, złe słowo, ale dwa... Jest dwóch głównych właścicieli. Są galerie S M i są galerie Robinson. I oczywiście znajdą się jakieś mniejsze galerie, które są mniej znane, ale gdziekolwiek nie pojedziecie, znajdziecie galerię S M albo galerię Robinson. I to są galerie handlowe, które są, którymi właścicielami są po prostu jest dwóch ludzi. Jeden to jest filipiński Chińczyk, który ma S M i ma masę, masę galerii wszędzie. Jedna z największych galerii właśnie w Filipinach to jest jego galeria handlowa. No i ci Robinson też mają bardzo dużo galerii handlowych, które też są duże, ale nie wiem, kto konkretnie to ma. Bo jeżeli nie jesteście filipińskiego obywatelstwa, to nie możecie mieć biznesu tutaj. Więc no to jest też duży szok dla mnie, że większość galerii handlowych jest operowana przez dwóch <laughs> ludzi, przez dwa majątki tak naprawdę. I oprócz tego, że ci ludzie mają galerie handlowe, to na przykład aglomeracja budynków, w której ja mieszkam, jest spod gałęzi jednego z tych ludzi, którzy posiadają galerie handlowe, więc oprócz galerii handlowych oni też są deweloperami wielkich budynków mieszkalnych, takich blokowisk, więc no to jest dosyć zaskakujące dla mnie. Ja nie wiem, czy coś takiego dzieje się w Polsce, ale tu jest to tak bardzo widoczne i tak bardzo popularne, że no każdy o tym wie. A w Polsce nigdy nie słyszałam o czymś takim, więc no jest to dla mnie zaskakujące. Kolejną <laughs> sytuacją jest biurokracja, która jest bardzo, bardzo powolna. Jeżeli macie problem z polską biurokracją, to spokojnie na Filipinach jest, jest trudniej. <laughs> E, Okej, leci samolot, więc powinnam zamilknąć. To jest minus miejsca, w którym ja mieszkam, że jest super lokalizacja, ale lotnisko jest w takiej odległości, że nie jest za blisko i przez to właśnie też bardzo mocno słychać samoloty, które latają. Wydaje mi się, że jak jesteś super blisko, to jest spoko, jak jesteś super daleko, jest spoko, ale jak jesteś pomiędzy, to właśnie masz ten hałas. Ale wracając, biurokracja na Filipinach jest trudna do <laughs> przejścia. Ja miałam jeden epizod z biurokracją filipińską, przedłużając mój pobyt na Filipinach, czyli dostając tą kartę kosmity, bo to się nazywa Alien Card na Filipinach, więc będąc w miejscu, w którym jest zapisany na stronie gowu filipińskiego, że mogę tam iść, przedłużyć mój pobyt jako właśnie Alien Card i że wszystko jest tam do zrobienia i wszystko jest ok. No to wybierając się tam, okazuje się, że ludzie, którzy tam pracują, niekoniecznie chcą ze mną współpracować i że, że nie, że ja muszę iść gdzieś indziej, że muszę iść do głównego, głównego centrum imigracyjnego, które jest trochę dalej ode mnie i że nie mogę tego zrobić nigdzie indziej, tylko tam, gdzie <laughs> wiem, że z mojego wcześniejszego doświadczenia, że można to zrobić w różnych innych miejscach i że da się, ale oni utrzymywali, że się nie da. Koniec końców wyszłam stamtąd z niczym, z pustymi rękoma, musiałam iść do innego miejsca, poszłam do bardziej um, znanego miejsca właśnie z przedłużania wiz dla obcokrajowców i tam sobie to zrobiłam. To jest akurat taki mój mały, moja mała potyczka z biurokracją, ale jeżeli na przykład jesteście na bieżąco z tym, co się dzieje w jakiś sposób na Filipinach i wiecie, że tu był taki <laughs> streamer z Ameryki, który stwierdził, że będzie nagrywał siebie robiącego złe rzeczy na Filipinach i on został zamknięty w więzieniu, no to sąd tutaj, czyli taka biurokracja sądowa jest na bardzo, <laughs> bardzo powolnych torach i jeżeli macie na przykład mm, czekacie na rozprawę, to możecie czekać rok, dwa lata zamknięci w więzieniu, zanim rozprawa się w ogóle odbędzie. I to nie tylko na takie właśnie sytuacje, kiedy jesteście w więzieniu, ale nawet jeżeli chcecie załatwić jakieś inne rzeczy sądowe, no to rozprawa może być przesuwana nawet pięć razy, zanim w ogóle do tego dojdzie, czyli to się rozwlecze w czasie. Zamiast mieć rozprawę pierwszą, to ta pierwsza rozprawa będzie prze- przeciągana przez rok, zanim w ogóle się odbędzie. Kolejny punkt, który bardzo mnie zaskoczył, to jest obsługa sklepu. Gdziekolwiek wejdziecie do sklepu na Filipinach, które są bardziej nastawione trochę na turystów. Tak jak ja mieszkam w Metro Manili i wejdę sobie do sklepu w Metro Manili, no to często, gęsto jest tak, że obsługa tego sklepu, jakiejś takiej drogerii, czy innego sklepu z ciuchami, z butami, perfumami, czymkolwiek, to ludzie będą was obskakiwać i będą chcieli wam sprzedać rzeczy bardzo mocno. Ja miałam jedną taką sytuację, która była bardzo dla mnie niekomfortowa, bo ja na przykład nie lubię, jak ludzie tak bardzo mocno się pchają do was i chcą wam coś sprzedać, więc ja byłam w, w takim Rossmannie. Tutaj się to nazywa Watson, więc byłam w takiej drogerii typu Rossmann. No i w tym Watsonie okazuje się, że no jest to mały Watson, tam nie wiem, było z pięć osób w tym Watsonie jako obsługa. Podchodzi do mnie jedna osoba, mówię nie dziękuję, że ja wiem co chcę i ja chcę tylko tą jedną rzecz i spoko. No i ja sobie idę po tą jedną rzecz, a za mną idzie inna pani, która przez cały czas mi gada, gada, że powinnam kupić to, powinnam kupić tamto, powinnam kupić to, a może to, a może tamto. I ja jej mówię, że nie dziękuję. Że ja sobie dam radę i ja wiem co chcę i że ja chcę tylko jedną rzecz, więc ja nie potrzebuję nic więcej. No ale ona dalej swoje, próbuje zaaplikować <laughs> swoje techniki sprzedażowe na mnie, co no na mnie nie działa. Z jednej strony rozumiem, dlaczego oni to robią, bo często, gęsto to jest bardzo dużo Amerykaninów i każda biała osoba to jest Amerykanin. I ten Amerykanin chce bardzo wydać pieniądze, bo dla Amerykanów Filipiny są ultra tanie i to jest jakiś taki kulturowy Błąd, który mnie dotyka, bo ja nie jestem Amerykanką <laughs> i oni tego nie wiedzą, więc może też dlatego są w taki sposób nastawieni, ale no to jest coś, co może nie zawsze się zdarza aż do takiego stopnia, jak ta pani to zrobiła ostatnio, ale nie zdziwcie się, wchodząc do filipińskiego sklepu, że będzie bardzo dużo takiej zachęty do zakupu rzeczy i że na pewno ktoś Cię zapyta więcej niż raz, że potrzebujesz pomocy. Kolejna rzecz, która jest dosyć zabawna, ale chciałabym o niej wspomnieć, to są mini opakowania. Wszystko, co chcecie kupić, możecie znaleźć w mini wersji, w takiej wersji na raz i to jest coś, co w ogóle wychodzi z kultury filipińskiej i to jest bardzo mocno zakorzenione. W tym momencie, kiedy jest plastik, jest to dosyć takie niekomfortowe, bo to produkuje bardzo dużo plastiku, ale wcześniej oni to trochę inaczej rozwiązywali przez jakieś słoiczki i nie wiem, jakieś garnuszki i inne bzdety, bzdeciki. Chodzili sobie do sklepu i tam uzupełniali, ile potrzebowali. A teraz no wszystko jest w takich jednorazowych plastikowych opakowaniach, co jest trochę straszne z mojej perspektywy, ale wracając, no to wszystko można kupić w takich wersjach na raz. Malutka paczusia chipsów, czy y, bardzo małe opakowanie odżywki do włosów, opakowanie pasty do zębów na raz. To wszystko jest bardzo, <laughs> bardzo łatwo dostępne. Jak są takie sklepiki właśnie w małych miasteczkach czy na wioskach nazywające się tindahany, takie kioski, w których można dostać bardzo dużo, takie mydło i powidło, no to one sprzedają bardzo dużo takich jednorazowych rzeczy, ze względu na to, że no jest to łatwiej dostępne dla Filipińczyka, który zarabia w trochę innym systemie niżeli Polak, bo my dostajemy wypłatę raz miesięcznie, oni dostają często wypłatę dwa razy w ciągu miesiąca, więc tych pieniędzy na raz może być trochę mniej i oni też często mają, o wiele mniej zarabiają niż Polacy, więc no sądzę, że to jest super rozwiązanie, ale to było super <laughs> rozwiązanie właśnie w momencie, kiedy były te wszystkie rzeczy, które się używało ponownie, czyli jakieś tam butelki się uzupełniało, czy uzupełniało się jakieś pudełeczka, paczuszki, czy no wiecie, różnego tego typu rzeczy, więc no to jest ciekawe, że jak wejdziecie do marketu, to możecie kupić rzeczy w <laughs> ilościach takich malutkich paczuszkach, więc to jest ciekawe. Fajne to jest, jeżeli chcecie kupić pasalubong, czyli taki podarek z podróży i przywieźć go do Polski, no bo wtedy możecie podzielić go na wiele, wiele osób, więc to jest spoko. Raczej oczywista rzecz, która jest dla mnie trochę zaskakująca. Oj. Oczywista rzecz, jeżeli jedziecie na Filipiny, to jest to, że Filipińczycy mówią po angielsku bardzo dobrze. Porównując do przeciętnego Polaka, oni się nie boją mówić po angielsku. Oni są bardzo otwarci i nawet jeżeli nie mówią ultra dobrze po angielsku, no to mówią, po tym, mówią w tym języku angielskim, komunikują się w tym języku angielskim, a są bardziej otwarci na komunikację w języku angielskim, co jest takim e, podwójnym mieczem. Nie, mieczem z podwójnym końcem, no obusiecznym mieczem. No wiecie, że tak, wiecie, w kogoś, ale też w siebie tym mieczem uderzają. Bo bardzo dużo <laughs> ludzi właśnie w miejscu, w którym obecnie mieszkam, czyli Metro Manila. Oczywiście to się nie dzieje w mia-, małych miastach, miasteczkach i nie dzieje się to gdzieś na prowincjach, tylko w tych dużych miejscach typu Metro Manila, że ludzie, którzy mają małe dzieci, nie uczą ich języka filipińskiego, nie uczą ich tagalogu, tylko i wyłącznie mówią do nich po angielsku. No i dzieci nie potrafią mówić w ich ojczystym języku, potrafią mówić tylko po angielsku. I to jest takie dosyć, no nie wiem, no dla mnie jako Polaka, który wiecie, nam się cały czas wmawia, Polacy nie gęsi, iż swój język znają, no to ciężko jest mi to trochę zaakceptować. Czuję, że to jest jakiś taki odbieranie filipińskości Filipińczykom, rozumiecie, nie? <laughs> Więc to jest coś, co, co dla mnie jest zaskakujące. Mam wrażenie, że to odcina w jakiś sposób od kultury i od przynależności narodowej. Ale to są moje dygresje. Możecie powiedzieć, co sami na ten temat myślicie. Spoko, jestem otwarta na konwersację. Następna rzecz, która mnie bardzo, bardzo mocno zaskoczyła, to są sieci komórkowe i jak to tu wygląda. To są dwie sieci komórkowe, Globe i Smart. Jeżeli dzwonicie w Polsce na przykład z T-Mobile'a do Hey, nie Hey, bo to jest pod tym samym, z T-Mobile'a do Plusa, no to macie, jak macie ka-, kupiony pakiet, to macie wszystko za zero, es em esy, e, dzwonienie, wszystko spoko, wszystko jest fajnie, no ale tutaj tak nie ma. Tutaj są duże opłaty pomiędzy dwoma różnymi, e, sieciami komórkowymi. Internet, dane tu są super, super drogie i tu się kupuje często na przykład na pięć dni, nie kupujecie na trzydzieści dni, tylko na pięć dni wszystko i to jest jakieś takie, no, no drogie jest i dostajecie bardzo mało danych za tą cenę, którą płacicie, więc to jest nieporównywalne do polskich danych. Ja na przykład płaciłam trzydzieści pięć złotych i ja miałam nielimitowany internet, nielimitowane rozmowy, nielimitowane es em esy i to wszystko działało przez te trzydzieści dni bez żadnego problemu. Tak, no tutaj co pięć dni trzeba kupować nowy pakiet, który i tak jest bardzo mały, łatwo jest go wykorzystać i też ten internet nie jest dobry, bym powiedziała szczerze. Zasięg też nie zawsze jest dobry, bo ja mieszkam w dużym, dużym mieście. Mieszkam w Metro Manili i w tym budynku, w którym ja mieszkam, ja nie mam zasięgu. I to nieważne, czy to jest Smart, czy to jest Globe, bo ja mam Smart, Jericho ma Globe. Tu nie ma zasięgu. Zero. <laughs> Ani, ani on. Żeby mieć zasięg, żeby zadzwonić, czy tak samo, żeby mieć internet z danych komórkowych, musimy wyjść na balkon, co jest dla mnie dosyć szalone. No ale wiem, że w Polsce też są miejsca, gdzie nie ma dobrego zasięgu, chociaż no, wydaje mi się, że one nie są w Warszawie, we Wrocławiu, tylko raczej w jakichś wioskach, wioseczkach, tak jak ja mieszkałam. No to ja mieszkałam na wiosce i tam był super internet, nie? Więc no nie wiem, no to jest coś takiego, że mnie zaskakuje momentami. No Filipiny potrafią zaskoczyć człowieka.
I numer siedem, który prawdopodobnie jest moim ostatnim numerem, to jest jedzenie. Z jednej strony powiem tak, jedzenie filipińskie i polskie jedzenie mogą być jakoś, e, mogą zostać jakoś przyjaciółmi, że mogą się dogadać i ludzie, którzy lubią polskie jedzenie, mogą polubić filipińskie, Filipińczycy mogą polubić polskie, są bardzo duże szanse na to, że tak się stanie, ale jedna rzecz, którą a, muszę Wam powiedzieć, to to, że na Filipinach są często jakieś takie odjechane dania, które są dosyć normalne. Jak my mamy swoją czerninę, która bardzo mocno już wychodzi z trendu i wychodzi z popularności, tak tutaj mają dinuguan, czyli zupę zrobioną z krwi świni. E, mają tutaj też balut, czyli mały, czyli jajko ugotowane z już małym pisklęciem. I te małe pisklętko, ono już tam ma piórka i no wiecie, że to mógł być kurczaczek. Więc coś takiego też jedzą. No i tak samo są takie kurczaczki, smażone kurczaczki na patyczkach. One są gdzieś takiej wielkości, te kurcząta, kur-, kurczątka. Gdzieś takiej wielkości i one są na patyku nabite i usmażone. Więc no to jest coś, co dla mnie jest bardzo kontrowersyjne i ciężkie do zaakceptowania. Ja rozumiem, że co kraj to obyczaj i co kultura to inne podejście do rzeczy, ale jednak no to są takie rzeczy dla Polaka, które jak zobaczycie, to będzie wow. Czy tak samo często jedzą grillowane jelita, czy jakieś takie serduszka i inne podroby, które w Polsce raczej trafią do rosołu, no to oni to grillują i jedzą to właśnie grillowane, więc no to jest parę takich szalonych rzeczy z filipińskiego menu. Może nie jest ich jakoś dużo, ale no to jest coś, co mnie bardzo mocno zaskoczyło i czego raczej nie spróbuję. Próbowałam balot, bo <laughs> była na mnie wywarta presja, ale no nie było to super doświadczenie w moim mniemaniu, chociaż wiem, bo sama widziałam, że są ludzie, którzy potrafią jedno jajko za drugim wciągać tego balota, co jest też straszne. Ja nie, ja nie wiem jak, ja tak nie umiem, ale no są ludzie, którzy tam jedno po drugim, jedno po drugim i to jest szalone dla mnie. To jest ostatnia rzecz, która była na mojej liście na dzisiaj, z rzeczy, które mnie zaskoczyły na temat Filipin. To by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję za to, że byliście ze mną, za to, że obejrzeliście to wideo. Życzę Wam miłego dnia albo dobrej nocy, <laughs> zależy. I jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Filipin, jak to się żyje, co z czym się je na Filipinach, śmiało zadawajcie pytania w sekcji komentarzy. Jestem bardzo otwarta na komentarze <laughs> i na każdą interakcję. Jeszcze raz miłego dnia i do zobaczenia. Pa, pa!